Witajcie kochani, chciałabym dzisiaj Was zaprosić serdecznie na przekaz Saint Germaina, który miałam przyjemność dać poprzez siebie dla Was. Przekaz o tym właśnie, jaki kierunek w nas, tak? Że to jest decyzja, czy my wybieramy światło, czy my wybieramy nieświadomość. I podjęcie tej decyzji jest aż tak proste, a jednocześnie dojście do tego miejsca, gdzie widzimy, że w zasadzie mamy wybór między tym a tym, między świadomością a nieświadomością, między wyborem światła i wybraniem tego kierunku w sobie wewnątrz, a nie kombinowaniem, nie próbowaniem jeszcze jakoś naokoło, no to ten czas jest czasem takich kroczków, tak, gdzie my się cały czas przekonujemy, przekonujemy, gdzie doświadczamy, aż w końcu stajemy w takim momencie, okej, no to o co chodzi? <laughs> Co, o cokolwiek chodzi, cokolwiek we mnie, cokolwiek trudnego mi się podnosi, to wybieram światło. Wybieram to i koniec. I jest to prosty wybór, najczęściej to, co mamy zobaczyć, okazuje się, że nie jest aż tak straszne, ale tak bardzo nasza psychostruktura nie chciała tego zobaczyć i nasze ego nie chciało puścić. Zapraszam Was do doświadczenia światła w tym przekazie, jaki w najbliższym czasie będziemy z Tomą mieli przyjemność poprowadzić. Właśnie warsztat z energią Saint Germaina, pełnia światła, piątego ósmego czerwca w przepięknym miejscu, gdzie doświadczenie światła jest tym przyjemniejsze. A teraz słuchajcie. Dziękuję Wam. Do zobaczenia. I co, i co, i co? I tak siedzę, i tak myślę. I tak mnie coś drapie, i tak mnie coś swędzi. I tak coś, i tak tam, i tak tu. I o coś mi chodzi, i nie wiem, o co mi chodzi. Hmm. Nie wiem, co zrobić.
I nic nie robię. I tylko się drapię. I tylko się kłopoczę. I tak bym chciał tak się skręcić w tą, albo skręcić w tamtą, albo jakoś inaczej. I taką przyjąć pozycję, żeby to mniej bolało, albo jeszcze bardziej bolało, jeśli lubię, żeby bolało. No i taka sprawa właśnie jest. Zupełnie nie wiadomo, co z tym zrobić. Można by, można by, ale nie wiem. Nie wiem, będę się upierać, że nie wiem. A dlaczego nie? I co mi zrobisz? Po prostu jestem. A może mogę po prostu z tym być? Ale no coś ty, przecież. No jak? Tak nie wypada, jak to wygląda? Przecież to taka sprawa. No jak to tak? Ja taki świadomy. A tu takie coś w moim życiu? Nie mogę tak sobie siedzieć po prostu i, i być. Coś trzeba z tym zrobić. Natychmiast. ASAP. Tak jak cały świat. Na wczoraj. To nie, nie ma czasu, nie ma czasu. Trzeba koniecznie coś z tym zrobić. A gdyby tak sobie być, gdyby tak robić to, co masz robić? Ale nie, no co ty? Przecież ta sprawa, no to jak? Ja nie mogę sobie tak robić.
Przecież ja muszę tą sprawę rozwiązać. Przecież ja nic nie mogę robić, bo, bo ja mam ten problem. On jest taki wielki. No, że on w ogóle jest. Saint Germain, że on w ogóle jest. To nie można już tak po prostu być. I tak sobie myślisz. I tak sobie jesteś. A w zasadzie to nie jesteś. No bo masz ten problem. I on tak buczy, buczy ten problem jak ta kosiarka w tle i ty siedzisz i nic nie możesz zrobić. Zobacz tu, zobacz, jak twój umysł ciebie blokuje. Jak coś, co jest jakąś kwestią, jest jakąś kwestią w twoim życiu. Nie aż tak bolesną, nie aż tak ważną, jak się twojemu umysłowi wydaje. A ty zobacz, jak pozwalasz, żeby te kwestie były na pierwszym planie. Bo coś, bo coś nie podoba się twojemu ego. Bo to jest. I natychmiast, natychmiast trzeba to wymazać gumką. Bo ty nie możesz być szczęśliwy. Bo ta sprawa jest w twoim życiu.
I to w ogóle nie jest możliwe, żeby być szczęśliwym. To y, trzeba cały czas y, mieć smutną minę, y, być smutnym, zrezygnowanym. To już wszystko, jak ta sprawa jest nierozwiązana, jak ona jest, to już wszystko jest nierozwiązywalne. Czy to w ogóle jest możliwe? Tak, dla twojego umysłu to jest możliwe. Ale czy to wszystko jest możliwe? Tak naprawdę. Tak w tobie, wewnętrznie. Zapytasz, co jest możliwe? Co jest możliwe, jeśli do tej pory nie mogę rozpuścić tej, tej jednej kwestii, która drenuje mnie i całe moje życie, która, jak tobie się wydaje, wpływa na wszystko. A dlaczego wpływa na wszystko? Bo na to pozwalasz. Bo na to pozwalasz. A kiedy, mój drogi, przestaniesz na to pozwalać? Kiedy powiesz, ja żyję, ja żyję, jam jest życie, które płynie poprzez mnie, poprzez moje ciało, poprzez mój uśmiech, poprzez moje myśli, bo ja nadaję temu kierunek. Ja nadaję kierunek. Nie mój umysł, nie ta sprawa. Ja nadaję temu kierunek. Świadomie, świadomie. Wybieram, wybieram światło, pełnię światła, pełnię światła w sobie. I nie muszę.
Wpuszczać tych wszystkich głupich myśli, tych reakcji na to, że ktoś coś, gdzieś, po coś, coś. To tylko coś i nic więcej, i nic mniej. Ty decydujesz, jaki kierunek w tobie.